Nowy sklep na mapie Wysokiego Mazowieckiego, proszę powiedzieć, skąd pomysł i co oferuje?
Dzień dobry, przede wszystkim bardzo nam, nam miło, że znajdujemy się w Wysokim Mazowieckim z naszym drugim oddziałem. Pierwszy oddział jest w Szepietowie, jest to skład budowlany, stricte pod materiały budowlane. Tutaj chcieliśmy po prostu rozszerzyć naszą, naszą gamę produktów, żeby nasi klienci nie tylko kupowali materiały budowlane, ale również i wykańczali swoje domy i mieszkania z tymi materiałami tu, tutaj, tak?
Proszę powiedzieć o samym asortymencie, o tym, czym y, sklep wyróżnia się na tle konkurencji.
Tak, nasza gama jest pełna, tak jak sam nazwa wskazuje, Dąbrowski, dom, ogród, dekoracje, także budownictwo. Czym się wyróżnia? Tu można to znaleźć wszystko, od wyposażenia domu po wykończenia. Od panele, płytki ścienne, rolety, karnisze, panele dekoracyjne, ogród, kwiaty, doniczki, e, architektura ogrodowa. Również mamy kamienie dekoracyjne na zewnątrz, e, grysy, kermazyt, donice. Oczywiście także coś dla majsterkowiczów, jak chodzi o akcesoria do elektronarzędzi, narzędzia ręczne, same elektronarzędzia również, ogrodzenia panelowe, oświetlenie, kleje, farby, drzwi wewnętrzne, zewnętrzne, również klamki, kłódki, wkładki do zamków, oczywiście armatura łazienkowa, wanny, prysznice, baterie, baterie, umywalki, zlewozmywaki. Będziemy również świadczyć usługi projektowania łazienek, będziemy także wykonywać firanki na podwymiar, będziemy docinać, na zamówienie oczywiście.
Nasi pracownicy są bardzo wykwalifikowani, wyszkoleni w każdy, pod każdym względem. Potrafią doradzić klientowi, e, potrafią e, zmontować nawet jak trzeba na, na, na miejscu. Doświadczymy usługi transportowe, dowozimy towar do klienta na miejsce. E, co jest jeszcze bardzo ważne, cały czas się uczymy wszystkiego, nie? Do, będziemy dostarczać klientom e, towarów, rzeczy, których jeszcze może nie mamy, a będziemy słuchać klientów, bo jesteśmy cały czas na to nastawieni, żeby coraz to nowsze produkty wprowadzać do naszej firmy.
Dziś otwarcie, a jak będzie się zmieniał asortyment, jak będą się zmieniały promocje w sklepie?
Więc tak, promocje będą tygodniowe, ale również trzeba śledzić gazetki Bricomarche. Będziemy na bieżąco, asortyment, który będziemy mieli, będziemy mieli na sklepie, będą, będą w cenach gazetkowych.
Jeszcze dopowiem, że z oferty gazetek Bricomarche, które wychodzą, z towarów, z produktów, które tutaj nie mamy, jesteśmy w stanie w bardzo szybkim czasie ten towar dostarczyć dla klienta, nawet jak trzeba będzie do domu.
Jest to pierwszy taki sklep na Podlasiu, piąty w Polsce. Jest to nowy koncept właśnie Bricomarche. Myślę, że jest to fajna alternatywa dla takich składów budowlanych jak my, żeby po prostu rozszerzyć asortyment. Sklep będzie otwarty od godziny siódmej rano od, do godziny osiemnastej, to jest od poniedziałku do, do piątku, a w sobotę jesteśmy otwarci od godziny ósmej do szesnastej.